Se- Witamy serdecznie, jest z nami legenda boksu, legenda e, w Gdańsku, nie tylko na całym świecie, jest Dariusz Michalczewski. Panie Dariuszu, witamy na Mistrzostwach Polski, dawno niewidzianych w Gdańsku. To chyba e, dobry moment, żeby wspomnieć stare czasy, jak ten boks e, tutaj e, zaczynał.
No tak, ja to zaczynałem, pamiętam, w pierwszych mistrzostwach Polski byłem na hali Oliwia w osiemdziesiątym roku. Później były chyba w osiemdziesiątym szóstym, z tego co pamiętam. No dla mnie to było wielkie wydarzenie, zawsze chciałem być taki jak ci panowie, którzy wtedy tam boksowali, bracia Skrzeczowiek, bracia Kosedowscy, o i całe, nie, nie będę innych wymieniał, ale Jurek Rybicki, e, także to były gwiazdy, które, na których ja się wzorowałem.
No dzisiaj jest dużo młodych ludzi, którzy wzorują się na panu, wzorują się na tym, co pan robił, jak pan robił, jak pan e, prowadził swoją karierę, jak e, zdobywał te tytuły. Także mm, jak to jest być tą legendą i pojawić się tutaj w tym miejscu, być tym takim wyznacznikiem e, dla tych młodych ludzi?
Nie wiem, nie mam takiego uczucia, jest to, ja, jest, ja kocham ludzi w ogóle, jestem, ja bardzo chętnie przychodzę, tym bardziej moich kolegów i koleżanki z, z, z pięściarzy. Jest to dla mnie niesamowita sprawa, niesamowite przeżycie, że w ogóle będę mógł, mogę ich oglądać tutaj, nie? Widzę, że boks polski zaczyna się znowu odradzać, bo było, byliśmy w, nieźle, w słabym, takim mocnym dole, a teraz jesteśmy, zaczyna się poprawiać dzięki też w głównej mierze dziewczynom, które e, zdobyły medal na Mistrzostwach Świata, ale widzę też, że dużo młodzieży ciągnie na salę, że są, że są jednak e, e, możliwości też du-, dużo większe, tak jak Brzostek Team, tak jak, e, tak jak tutaj Darek Gumowski, Bom-, Bombardier, czy inne, czy inne, e, inne, e, drużyny, które, które, które też robią bardzo dobrą robotę i też z tych małych miasteczek, można powiedzieć, bo naprawdę w wielu małych miasteczkach, gdzie ja już byłem jako, jako gość też, jest robiona dobra robota.
Ambasador boksu bez wątpienia, znany na całym świecie. Jaki miałby przekaz dla tych młodych ludzi, dla tych, którzy tutaj walczą teraz w Gdańsku?
To są tylko trzy rzeczy. Praca, praca, jeszcze raz praca. Być wytrwałym, być solidnym i naprawdę to się naprawdę opłaca. Mówię, mówię to po sobie, jest naprawdę coś wielkiego. Ja mówię, że kiedyś jak było jesień, zima, to było nas na sali stu, wiosna było czterdziestu, a w lato było dwóch. Ja należałem do tej dwójki zawsze.
Także będą wiedzieli, co mają robić. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.